Maextro S osiemset. Jesteśmy właśnie na premierze tego samochodu w Szanghaju. Zaprezentujemy go, jak wygląda na zewnątrz, a już teraz możecie składać pre-order na ten samochód. Auto z koncernu Huawei, najbardziej zaawansowana technologia w tej limuzynie. Konkurent dla takich samochodów jak B M W siedem, Mercedes S-klasa, no i powiedziałbym, że bardziej Maybach. Z tyłu sylwetka jest podobna do Rolls-Royce'a. Felgi również mamy tutaj jak w Royce'ie. Dużo świetnych dodatków. Chcielibyśmy, chcielibyśmy pokazać Wam ten samochód z tyłu, z, z środku, sorry, ale no niestety jeszcze nie ma możliwości się dostania do tego auta. Samochód posiada również funkcję autonomicznej jazdy, jest lidar, e, więc możliwość autonom-, autonomicznej jazdy w samochodzie. Bardzo dużo Chińczyków korzysta z tej funkcji, ponieważ tak jak oni to mówią, mogą sobie pospać, kiedy samochód jedzie i wjedzie w drodze ich do pracy. Jeżeli jesteś zainteresowany tym lub innym samochodem z Chin, zapraszamy do kontaktu autopunkt mława kropka p l.